Cześć, witajcie z tej strony Kapsel szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z serii ku, przy, y, ku przygodzie w pokonaniu Smoka Endu. E, między piątym odcinkiem a teraz tym odcinkiem ja sobie zapisałem koordynaty e, te, e, tego, ty, e, koordynaty, no tam gdzie jest ta skrzyneczka, jest ten em, piecyk, ta, tam na górze, nie, nie tego, bo tam tego nie zrobiłem oczywiście, no bo po co? Ech, nic. Będę potrzebował po prostu wyjść na górę, dlatego że ja trochę już tych rzeczy mam. A żarcie mi się tak naprawdę powoli kończy. Więc tak, odpalamy, odpalamy sobie tutaj to. I tak, minus osiemset to x będzie. No to dobra, to muszę się tutaj wkopać. Przy okazji sobie węgiel wykopię. A je, o jednej rzeczy zapomniałem, jak to zwykle mam w zwyczaju. Odpalić sobie stoper. Gdzie jest mój stoper? Stoper jest tutaj. Dobra, już, już sobie leci. F trzy, osiemset cztery. No oczywiście ja ręku, koblem kopię kobel. Tutaj sobie wykopmy. I to będzie już jeszcze jedna kratka. Ok, i teraz pięćdziesiąt trzy w górę. No to my sobie zrobimy takie schodki, ale dobrze byłoby sobie zrobić jakieś pochodnie. Mhm. No, zróbmy sobie pochodnie. Ja myślałem, że też by ten węgiel podnieść, ale nie mogę. O, zrobimy właśnie tak. Choć, dobrze, chociaż drewno wziąłem. I okej, to. Tu sobie bloki w sumie zrobimy już od razu, jak już mam crafting powstawiony. Ojejku. Co tak z tą myszką się dzieje, nie za bardzo to, to czaję. Ale to nic. trzydzieści jeden. Dobra, i teraz tak, idziemy na górę. Bo to, bo to w wysokości pięćdziesięciu trzech kratek, a my jesteśmy na siedemnaście. Tu jest żelazo. To wykopmy sobie. Tutaj pięknie, elegancko. Tu w ogóle sobie pochodnie postawię. Tak, tak w ogóle. <laughs> Nie wiem, czy o subskrypcjach wspominałem. Chyba nie wspominałem, także jak już mi się przypomniało o subskrypcji. O! Okej, okay, już jestem tutaj. Czekaj, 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 gdzie tu jestem, gdzie tu jestem?
Yy, a to trzeba pięćdziesiąt trzy, co nie? To ja muszę jeszcze wyżej. O, to jeszcze to złoto wezmę. Okej. I teraz ja sobie tutaj zrobię tak, że o, tu mi nikt nie wejdzie. Yy, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści trzy, dobra. Kolejną pochodnię muszę sobie dać. Yy, także pamiętajcie o subskrybowaniu, łapkowaniu, komentowaniu, bo to jest bardzo ważne. Zostawcie po prostu suba. Osoby, które zostawiają suba, mają po prostu szczęście, lepiej im idzie w szkole, w pracy. Po prostu jest... Jak suba zostawicie, zawsze coś się miłego wydarzy. Tak po prostu moi widzowie mają. czterdzieści dwa, a my potrzebujemy nie dość, że jeszcze tak, jeszcze jedna kratka, żeby było czterdzieści, teraz jest czterdzieści trzy, tak, to jeszcze dziesięć. Jeszcze dziesięć do góry. Zrobimy sobie takie właśnie schodki na górę. Już kolejny raz ciemno. Mhm. Oj, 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 oj. No. A tu piasek w ogóle jest. Czekaj, bo tam woda nie weszła. Może nie weszła. Okej. Tu jest piasek. O, a za chwilę się noc robi. A to było w jakimś kanionie. Czekajcie. No tu zombie w ogóle ten. On się nie pali? O, teraz. Patrzcie, jaki szybki. On tak leciał na mnie jak dzik w żołędzie. Okej, tu, tu jest. Dobra. Trzeba coś szamać. Yy, czy ja tam wskoczę? Powinienem skoczyć. Czekaj, czekaj. Zrobimy rozpęd i elegancko. Fajnie. Zobaczymy, jak nasza plantacja zboża. Taka prowizoryczna, ale jest. E, to nie z tej strony chyba. <laughs> Śmie-, śmiesznie się tak ten świat renderuje, dlatego że ja tak ustawiłem, żeby F P S... O, widzę, już widzę, że tutaj fajnie ten mi urosło. No, elegancko. E... Aha, ja, ja wziąłem crafting i ten piecyk. Dobra, nieważne. Stworzymy sobie nowy.
Już tak nie ogarniam. Tyk, e, tyk. Czekaj, i tutaj zrobimy tak, że... Dobra. A w tej skrzyneczce to zostawimy, to zostawimy, to zostawimy, to zostawimy. E, wypadałoby w ogóle jeszcze zrobić jedno. E, jeden, jeszcze jeden piecyk. O, tutaj. Znaczy, jakoś trochę lepiej postawić. Tutaj weźmiemy tyk, tutaj zrobimy tyk. To, to. Złoto damy. Tutaj, żeby się przetapiało. Tu jest żelazo. Eee, tak. To ja bym sobie zrobił od razu kilofa. Dobra. Mam kilofa, tutaj ten, tu na czwartej pozycji łopata. Eee, tu kamień. Kurczę, już za bardzo tak miejsce w tej skrzynce zaczyna brakować, więc sobie poszerzy, powiększymy ją o, o dodatkową skrzyneczkę. Yy, dobra, na razie zrobimy tak. Tu wszystko damy, co to ten. O! Jak już mamy kostkę mączną, yy, to jeszcze ten. A, jeszcze nie mogę spać? A nie robiło się noc? Może to się robił dzień. Okej, może to po prostu robił dzień. Dobra, kostkę mączną, kostkę mączną sobie damy i zrobimy tak, że to zbierzemy sobie to zboże. Okej. Znaczy siano, siano, znaczy no. Dobra, nieważne. Po prostu, żeby mieć chlebek. Ja czasem po prostu... Nie wiem, jakiś dzisiaj jestem zamyślony. Bo tak się obawiam tego, że ja tej jednak skrzynki nie znajdę. Znaczy nie skrzynki, tylko po prostu tego piecyka z tym, tym craftingiem. Ale nie, powolutku, spokojnie. Bo ja chcę i tak to wszystko ogołocić z tych surowców, bo surowce mi się przydadzą. Dobra, i tutaj sobie ładnie zbiorę te plony. No jakby były dwa kurczaki tutaj jeszcze, to bym sobie mógł ten je porozmnażać i bym miał kurczaki. Albo w sumie, dobra. Dobra, i nasionka. Dobra, i git. To ja sobie tutaj stworzę chlebki, a chlebki da, y, więcej zaspokajają głodu. W sensie, no, że głodu takiego dużego się nie ma. O to mi chodziło. To, to. Ten mieczek to, to sobie schowamy. Okej. Żarcie. Yy, te pochodnie to tak. Te żarcie to tak. Coś idzie? Chyba nie. Dobra, a tak szczerze... Mam ziemię? Mam dirta? Nie, chyba nie mam. Bo bym sobie może pole powiększył. No dobra, tutaj sobie żelazo zbiorę i złoto.
Yy, nie chcę, nie do łóżka, tylko ten. Yy, a, wszystko dałem do przetopienia? Tu nie ma nic? Chyba nie ma nic. Dobra. A, tak patrzę. Okej, mam łuk. Yy, mam pajęczyny i może by łuk stworzył, no. Na ten, dobra. Kurde, co jest z myszką? Napra- naprawdę coś się z tą myszką dzieje, że tak ten... A ona niedawno była zakupiona. Chyba... A tak laguje coś. No dobra, dajmy sobie te mniejsze czanki. O. Powinno bardziej płynnie chodzić. Dobra. Dobra, i biorę sobie wszystkie strzały. Zostawiam to i zostawiam to. Pająka słyszałem. Słyszałem pająka. Bo jak gram na normalu, to jednak trochę się obawiam. Bo co innego easy. Ale nie, nie będę, nie będę zmniejszał poziomu, to to nawet nie ma, nie ma o czym mówić. Dobra, w jaki sposób jestem gotowy? No niby, niby tak. Zamiast tego andesytu ja bym sobie wziął stack tego. Yy, patyki. To bym sobie cztery zrobił tak, że tutaj i to bym sobie przerobił od razu na patyki. Dobra. Yy, I stworzyłbym sobie taki, no mi się przyda tam crafting. Ja już tych craftingów porobiłem, no ale trudno. <laughs> Trudno. Idziemy. Idziemy, być może uda się też znaleźć ten to, co zostało przeze mnie zagubione. Przy okazji tutaj o, szkieletos. No trafił mnie ciulas. Przepraszam za wyrażenie, nie chciałem tego powiedzieć. Po prostu yy, mi chodzi, ja, ja bardziej miałem na myśli tego. Mm, <laughs> jak, yy, no, głupi, głupi szkielet taki, co nie? Jeżeli też tak uważacie, zostawcie subskrypcję. Że niemądry jest szkielet. I T P i T D. Okej. Tak sobie patrzę, patrzę. O, tu jest... Oj, nie, nie toperza się wystraszyłem. O, żelazo. <gasps> Koks jabłko. Golden apple. Znaczy koks jabłko to w sumie to, to, to takie zenchantowane, ale tam beka. Dobra, ja to wezmę, to wezmę. Dobra, to to od razu by na górę dał. Ktoś by, ktoś by mógł powiedzieć, a po co robię skrzynkę, jak tutaj w tej opuszczonej kopalni są te skrzynki? I tak, i tak będą mi skrzynki potrzebne, i tak, i tak bym musiał robić. Jak będę chciał robić magazyn, to ten. To tak będzie. To tak będzie. Ja właśnie mam dziwne przyzwyczajenie do mówienia. Zamiast będzie bym powiedział będzie, co nie? Takie głupie przyzwyczajenia. Trzeba się tego oduczyć.
Dobra. Tu jest ten, tu jest to. A tu można byłoby właśnie dawać... Znaczy tak, tu by dawał cenne rzeczy tej skrzyneczce. O to, to, to. O właśnie, tyk, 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 tyk. Dobra, i tutaj. O, to też jest w sumie nawet cenne. Nie mówię, że, że tamte bloki nie są jakieś cenne, ale te są bardziej... Te, te, bo surowce są... No, dla surowców po prostu te. Okay. A, to ja mam z melona, to ja mogę... A, to ja mogę spokojnie jeść sobie te, te. Dobra, a tutaj jest z mobów. O, tu kość. To od razu na kostkę mączną i tutaj sobie... Aha. O, tu nie zasiałem tego nasionka. To już, to już to trzeba zmienić. Już, zaś, już zasiewamy. Dobra. Ja normalnie słyszę cały czas pająka. On tu gdzieś chyba jest. Albo tutaj, albo może tam gdzieś. Bo w tej opuszczonej kopalni są też te spawnery. To... A czekajcie, skoro żelazo się jeszcze przetapia i to są sztabki, to sobie bym zrobił jeszcze jeden kilof. No i jeszcze jeden kilof żelazny. O. Kto bogatemu zabroni, co nie? Już trochę tego żelaza mam. No tam, no, no przynajmniej no w tym piecyku to to szczególnie. E, nie, patyki to sobie wezmę. Pochodnie. Łuk. Żarcie. E, to, to, żarcie tutaj. Łuk. Dobra. I'm ready. Mam jedzonko. Teraz to tylko po prostu lecimy i dalej po prostu eksplorujemy sobie. Co i jak. E, ja tak myślę, że tak jak tutaj sobie to tutaj to zabudować, żeby to mi się jakoś tam nie ten. Tutaj żelazo zebrać, bo po co ma tak te... Oj! Hm. Ja to jestem wariat czasem. Dobra, tutaj tak, tutaj tak. Okej, czyli tutaj nic. Tutaj w ogóle nic nie ma. To to od razu trzeba to pochodnie pozabierać i, i naura. To znaczy zrobić o coś takiego. Tutaj. No tu gdzieś będzie spawner na bank, bo ja tak słyszę te pająki. O, tu też w ogóle nic, a to trzeba od razu zamurować, jak pan Wiesio. No i elegancko.
I tutaj... O, czekajcie, tutaj jak wchodzę. O, ciekawe. Tutaj pochodnia. Okej, okej, tu zjeżdżam. Okej. Tam jest szkielet, już, już mnie strzelił. No, się nie wychylał, a... No, chodź, chodź, chodź. Chodź na solo. Kurde, czekaj, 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 ja sobie muszę... Ty nic po niu. No, czemu aż tak tyle szkieletów jest? Ja bym wolał, żeby było tyle zombiaków. O, czekaj, czekaj, dobra, dobra. O! No czemu nie atakujesz tego? Ja muszę się zabudować, ja muszę się szybko, szybko zabudować, bo... Ja nie mam tarczy, a... O kurde. No jest arbuza, czemu tak? Ja trzymam przycisk, a, a ten, a nie. Dobra, e, to tak. O, kurde. Jakby szkielet był, to by normalnie wszedł i by... Nie. Kurde, ja nie mam tarczy. A mam żarcie. Ja się muszę najeść. Sobie to złoto wykopię. Złoto sobie wykopię tutaj. Coś jest. Tak też pod, gó- pod górę łazić. O, tu nic nie ma, dobra. No to tutaj w ogóle trzeba odhaczyć to miejsce. Tu żelazo wykopać. Także te najbliższe takie odcinki, no bo teraz jest chyba szósty odcinek, o ile się nie mylę. No to po prostu będzie kopanie, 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 kopanie i liczenie też na to, że znajdę skrzyneczkę. Znaczy nie skrzyneczkę, tylko właśnie ten piecyk z craftingiem. Jeżeli chcecie mi w tym dopomóc, zostawcie subskrypcję. No.
Ja, <laughs> ja będę po prostu cały czas mówił o tych subskrypcjach, to jest, to jest, no, to jest trochę zabawne. No ale nie jest to zabawne jak nie dawanie suba. Jeżeli chcesz być zabawnym gościem, to... O, już szkielet, już szkielet. Dobra, ja muszę na niego... Okej, okej, czekaj, czekaj, czekaj. A szybko mi to je, te, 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 żyćko pada. A może ja jednak powinienem do góry się wywindować i sobie stworzyć... Yy... Ja mam tutaj ten crafting? Mam. Ale nie mam żelaza. Znaczy mam żelazo, ale nie mam, mam jeszcze to powiem. Dobra, wracamy na górę. Muszę sobie stworzyć yy, tarczę. Ja się nie spodziewałem tego, że, że to tak będzie. Idziemy na górę. Tu żelazo jest. Trzeba będzie wykopać. Trzeba będzie wykopać. No i no. Dobra, to, o, tu na górę. To już nawet wiem, gdzie mniej więcej ten. Już się orientuję. Tam jeszcze na górę trzeba iść. Tak? Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. O, już noc się zrobiła. To, to sobie prześpimy. Ja już tak, jak patrzę sobie na zegarek, jest osiemnasta minuta. No tak dwudziestominutowe materiały bardzo szybko mi zlatują. A tutaj teraz tak naprawdę te najbliższe odcinki to po prostu będą polegały na tym, że będę kopał, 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 kopał i jeszcze raz kopał. Ale mówię, no nie chciałbym robić czegoś takiego, że... Bo równie dobrze można byłoby zrobić coś takiego, żebym nie nagrywał tego kopania, ale ja jednak chciałbym, żeby wszystko było tak udokumentowane, czyli każdy zebrany surowiec jest na materiale, a nie, że po prostu robić tak ten. Nawet żeby było więcej odcinków z tego, <laughs> z tego kopania. Ale też są jakieś przygody, co nie? Z tymi nawet mobami. Także to nie jest tak, że nie. E, tu się złoto pali, a tu niech będzie żelazo. I teraz tak, ja sobie muszę stworzyć... To chyba tak się robiło. O, tak jest. Mhm. No i teraz mam nową tarczę i jest, jest elegancko. Mhm. Ja patrzę, jest dziewiętnasta minuta i tak się zastanawiam, co możemy jeszcze zrobić y, przez te ostatnie minuty filmiku. Tak mógłbyś, moglibyśmy się jeszcze rozejrzeć ewentualnie w tym te, na tym terenie. Co takiego ciekawego jest, bo tu jest tak pustynia. Krówka. Krówka jest ciekawa. Tu chyba kurczaki są, tak? No, są kurczaki. Tam jest creeper. O, jajko chyba jest. Podniosłem jajko? Nie, nie podniosłem. Tam jak... O, tu dużo kurczaków trochę jest. Znaczy no, trochę jest tych kurczaków. Może nie jest jakoś tam nie wiadomo jak dużo, ale jest. No to jest sawanna. A to chyba świnki. To jest jedna świnka. O, druga, trzecia. Okej, i tu już szkieletos. Owca terrorystka. O, już, już, już mnie zauważył.
Dobra. Oj, nie chciałem ci krówku uderzyć, naprawdę. Ale że byłaś po prostu między miną a szkieletem, to tak było nieuniknione. Okej, i tutaj... Tak się, można powiedzieć tak, tu jest tak, że tu się z-, niby zaczyna taki zwykły teren, a, a tam dalej sawanna, więc tak ten... Trochę Lipton, jeżeli chodzi o ten teren, powiem szczerze, ale będę chciał po prostu na razie jeszcze tutaj być, żeby wydobyć te surowce, te, te minerały. I może jak się wydobędzie te, te minerały, chyba się, znaczy no, te surowce, minerały, no dobra, po prostu jak się to wszystko wydobędzie. O, tej kolejna jakaś jaskinia. No to wtedy można byłoby pomyśleć nad tym, żeby zrobić sobie podróż łód-, łódeczką. Tylko to też, jeżeli będzie, będzie tak, że po prostu się będzie pływało yy, łódką, płynęło łódką przez wodę, to, to, to też nie wiem za bardzo, czy znajdę jakiś tam ciekawszy teren, chociaż powinienem. Ale też nie wiem, ile by to zajęło na przykład na odcinku, co nie? To tego nie jestem w stanie przewidzieć. W sawannie nie chciałbym za bardzo mieszkać. Dobrze. Z tego, co patrzę na tym swoim stoperze, to jest dwudziesta pierwsza minuta. Ja tu sobie coś szamam. Arbuza. I będziemy powolutku chyba kończyć ten odcinek. Albo nie, jeszcze może jedną rzecz byśmy mogli zrobić. To znaczy się, dobra, zabierzmy, zbierzmy sobie to. Dobra. To wsadźmy tutaj. I chodźmy tam na dół. Bo mi zależy na tym, żeby wrócić do tamtego miejsca, gdzie myśmy byli. Oj. No, ten szkielet. No, szkieletów jest dużo. O, to sobie wykopmy ten e, żelazo. Coś się z-, z-, zlagowało. Dobra. Tutaj jeszcze i tutaj. Dobra. Śmiesznie jest ta woda, jest, że, że tak się nie rusza. Że nie ma tej animacji właśnie. Ale to jest tak specjalnie ustawiłem, żeby tak było. O, chodź, chodź zombie, chodź zombie, chodź do mnie, chodź. No czemu nie chcesz przyjść? Patrz, czekaj, ja tu ci przyjdę. O, chodź. Czekaj, nie mogę uderzyć cię? O, czekaj. Nie idziesz do mnie? Chodź do mnie. Czemu nie chcesz przyjść? Dobra. Idziemy tutaj, zjeżdżamy. Jesteśmy tutaj. Okej, i tu nic nie ma. To już sobie od razu odhaczymy. Tym koblem. Ładnie. Tylko tutaj skoczyć, dobra. I okej, i tu sobie wykopiemy ten węgiel. I na to, i jak sobie wykopiemy ten węgiel, to skończymy odcinek.
Tutaj pięknie, elegancko, tu i tutaj. Możemy też się zabawić taką jedną rzecz, bo tak teraz się zastanawiam, jak zakończyć. I tak przed, przed zakończeniem fajnie, fajnie by było zrobić coś takiego, żeby sprawdzić na przykład aktywność, kto ogląda do końca, co nie? I zawsze będę podawał te, od teraz jakieś takie słowo kluczowe, co nie? Żeby po prostu pokazać, kto jest... Yy, żeby pokazać, yy, żeby, żeby po prostu, żebym ja zobaczył, kto ogląda faktycznie cały materiał. I to może nie, nie, nie będę się ograniczał do, tylko i wyłącznie do, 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 do końca, tylko na przykład na początku, czy może na początku tego nie powiem, tylko gdzieś tam w środku filmu. Na przykład powiem jakieś słowo, żeby po prostu sprawdzić to, kto w której minucie ogląda. Kurde. Ja powinien się oddalić, tylko że tu woda mi blokuje. No dobra, ja sobie pójdę tutaj, tutaj. Się troszkę zabuduję, żeby nie ten, żeby nic mnie nie, nie nawalało tymi strzałami i tak dalej. To by byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli się wam podobało, to pamiętajcie o zostawieniu lajka. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału wraz z zaznaczeniem ikony dzwoneczka. Wtedy nie, nie pominiecie żadnego filmiku. Po prostu jak zaznaczycie dzwoneczek, to po, nie powinno być czegoś takiego, że nie będziecie na bieżąco informowani o tym, co się dzieje na kanale. Także zaznaczcie sobie to. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!